Oceaniczny Serżu, wielorybie Wiktorze, jestem Dośka, a to są moje zabawki.
Miło was poznać.
Bonjour i dzień dobry. Jest mi przemiło poznać państwa.
Uuu, grzeczny.
Bardzo.
O, przepraszam, ale musimy już uciekać, ponieważ my dwaj, jak wiecie, zawsze ruszamy ratować oceany! Hej, hej! O, a, nie przejmujcie się mną. Oceaniczny Serż przeżyje. Na pewno. Ale e, gdzie my dokładnie jesteśmy? I gdzie jest najbliższy ocean?
Pójdziesz prosto ulicą do miasta, e, potem w prawo, w lewo. Nie, ale chyba jednak w prawo. Nie, dobrze. Potem skręcisz przy dużym drzewie, a potem...
O, jesteś w klinice światowej sławy lekarki zabawek doktor Maskotek.
To ja.
I myślę, że ciebie trzeba przytulić.
O, no, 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 madame, oceaniczny Serż nie lubi się przytulać.
Co? Jak to możliwe?
Dzielni badacze oceanów nie lubią się przytulać i na tym koniec. A, jak to przyjemnie sobie pochodzić. Wieloryb i ja leżeliśmy na strychu przez wiele, wiele lat.
Ja tam nie wiem, co to jest ten strych, ale już mówię, że go nie lubię.
To najwyższe piętro naszego domu. Znaleźliśmy tam Serża i wieloryba. To były zabawki mojego taty.
Ojeju.
Tata? A kto to jest? Czy my znamy jakieś dziecko o imieniu Tata? Nasz mały właściciel ma na imię Markus.
Mój tata ma na imię Markus.
Ha, to pewnie popularne imię. Och, lubię naszego chłopaka. Bardzo fajnie się nami bawił. Ech, tęsknię za nim. W ciepłe dzionki Markus zabierał nas nad staw, żeby szukać salamander oraz żab. Nasz Markus chciał zostać badaczem oceanów.
Codziennie czegoś się dowiadujemy. No, a ja na pewno. <laughs> Właściwie to codziennie uczę się wszystkiego od nowa.
Och, chciałbym znowu zobaczyć Markusa.
Możesz zobaczyć. I przed chwilą powiedział, że bardzo chciałby się znowu wami pobawić.
O, czyż to możliwe?
U, uwielbiam takie spotkania po latach.
To ja lepiej wezmę chusteczkę, bo czeka mnie mocne wzruszenie. Ja to czuję.
Och, jakież to radosne wieści! Bo minęło już wiele dni lub wiele miesięcy lub lat nawet. Sam już nie wiem, ile czasu minęło.
siedem razy trzynaście, jeden w pamięci, dodać pięć razy dwa. Minęło dokładnie bardzo dużo czasu.
Serge i Markus znów się pobawią, ponieważ my zawsze ruszamy ratować oceany! Ho, ho!
Oj, złotko, lepiej tego nie rób.
A, a,
No.
a, ale skoro nie mogę siedzieć na wielorybie, to nie mogę robić wielkich skoków w górę. A Markus zawsze je lubił. O, mój Wiktorze, co z nami się stanie?
O, naprawdę trzeba cię przytulić.
Madame, nie! Skoro nie mogę robić skoków w górę, to przenigdy się nie przytulę.
Serż, my to naprawimy.
O, serio?
Tak, zaczniemy od badania.
O, rób co potrzebne. Jestem w twoich rękach. Dosłownie, bo jestem za mały, żeby gdzieś dojść samodzielnie.